Widzowie, może nie wiem, kiedy będzie ten film wrzucony, ale na pewno, bo ja nagrywam dnia dzisiaj 13 maja. Chciałem dzisiaj trochę shortsów wrzucić, nie? Shortsy tam w sumie i nawet o tym, o zbożu moim pięknym, ale no nie mogę, coś tam o wytycznych. Pewnie jakaś przerwa jest, ale patrzcie. Po takim czasie, bo to będzie shorts, urósł jęczmień, już kłosy wypuszcza. Ładny, nie? No. Tu jest pszenżyto, też piękne kłosy puszcza. Tu jest piękne, wysokie żyto. O. Tu jest pszenica. Pszenica będzie bardzo słaba, bo już widać. Tam jeszcze pszenżyto, no i tam jest jęczmień. I patrzcie, coś pięknego. Kukurydzę posiałem. Posiałem ją 2 maja. Bo wtedy wujek siał kukurydzę. W sumie to będzie teraz film, bo już widzę. No i siał kukurydzę. No i mówię, wezmę trochę od niego tych ziarnek z nawozem, nie? No i jakoś już urosły. Trochę przeżyły te przymrozki, ale dobra. O. Piką tu trochę z daleka. Dobra. Wiecie co, no i jakoś się trzyma, nie? Patrzcie, trochę to tak... Czekaj, powiększę, ale zajebiście to wygląda, nie? Tak idziecie sobie na przykład chodniczkiem i patrzcie, tutaj taka ładna kukurydza, nie? No mówię, jakoś te zboża się trzymają. Tu żyto ładne kłos puszcza. Ten jest największy. No bo reszta to już takie o, króciutkie, o. Takie gdzieś o, tak najmniejsze. A ten to będzie, widzę, że na pewno z takiego. No zgitnie. Pani idzie. No. Dobra. No i to by było na tyle, nie? Ale patrzcie, powiem wam tak, nie? Tu jęczmień, on ma, widzicie, takie aż długie te wąsy, nie? Bo to one mają te swoje wąsy na tych, na jednym ziarnku, nie? O, na przykład tu. Ale ładne, nie? No jak teraz tam, no, w marcu w sumie, można powiedzieć, wrzuciłem trochę nawozu, no to jakoś to się rozrosło, nie? Kurwa, komary mi gryzą. Jak na złość. Nie wiem, kiedy ten film szczerze będzie wrzucony, ale tak mówię tylko, nie? Nie no, widać jakoś tą kukurydzę, nie? No to ta konwa. A, i jeszcze wam pokażę, bo posiałem, no tutaj te proso, ale posiałem słonecznik. Patrzcie na to. Tam, ta, ta, tam. Posiałem go 3 maja. No i na razie jest taki, nie? Dla mnie to cieszy szczerze, że on jest o taki, czy taki, czy nawet taki, czy taki. O. No i tu jeszcze rośnie. O, tu jakie pęknięcia są. Nawet widać, o, już jakie tu małe wychodziło.
No ten to chyba z 4 dni temu czy z 3 dni temu siałem. Czekajcie, bo komar. Aż dostał, dobra. No i jakoś to wygląda. A, i wam pokażę, bo trochę rzeczy sobie zmieniłem. Patrzcie, zrobiłem sobie taki ala podjazd. O, tu mrówka. Wypieprza mi stąd. Dobra. No. Jebane mrówki. O, tutaj taki ładny podjazd sobie zrobiłem. Na ich właśnie mrowisku. A no niech spieprzają. No i tutaj, o, woda, widzicie, jest? Normalnie woda. O. <laughs> Więc fajne, nie? Jeżeli wam się film podoba, zostawcie łapkę w górę. Tutaj taką sobie ala tamę zrobiłem. Nie? No i tutaj jeszcze takie wykopalisko. No, jakoś to się wszystko trzyma, nie? No to więc... Nara. A, i patrzcie, trochę śmieszne, bo naszczałem na to <laughs> i to uschło po 2 dniach. Wiecie co? To mnie cieszy, bo przynajmniej chwasty uschną. Powiem wam też jeszcze tutaj szczerze, że tu, o tutaj gdzie widzicie, tu kiedyś była taka wielka nora i tu, o, tu jest też jeszcze stara pajęczyna, ale tu była taka wielka nora pająka, że wiecie, że weź, a taki był duży pająk, poczekajcie, może tutaj będzie, to może jeszcze wyjdzie, bo widać, że świeża pajęczyna. Idzie ten skurwysyn? Nie, nie ma go. To pewnie spierdolił, nie? No ale dobra. O, tu założyli siatkę. Trochę się u mnie zmieniło, wiecie. O, tutaj siatkę założyli dla gołębi. A one nie wiem. O, one se tutaj o, przez tą dziurę wchodzą i siedzą cały czas o po poddaszu, nie? Więc do dupy ten ich, to ci tych właścicieli, co oni robią ten, bo tutaj ma być blok, nie? Budynek zamieszkalny. To więc im tu nie wypaliło to, bo takie i tak te gołębie były cwańsze od nich i weszły. Więc wiecie, nie? No to więc taki filmik, no więc nara. To by było na tyle. Dobra, spieprzam do domu, bo mnie matka opieprzy, że tak długo siedzę na dworzu. A duperele nagrywam. Cześć.